Siema, w dzisiejszym odcinku Farming Simulator od zera do farmera. Jesteśmy już we Fendzie. Farming Simulator dziewiętnaście, słuchajcie. Jak widzimy, mamy tutaj takie sprzętowanie. Nie jest ono najlepsze, ale fajne. Także e, przejdźmy już w sumie na start. Oczywiście nie, nie będę... Zaczniemy sobie tym, słuchajcie, tym. Przepraszam, że tak palcami, ale zaczniemy sobie o tym. Tym sprzętem. Także przejdźmy do podpięcia. Zrobimy mniej trochę niż trzeba, ale na pewno zrobimy. A więc ja zrobię tylko troszkę. Będę w sumie bardzo się opłaca robić tak, jak się kręci podobno. O tak. Także ja już zacznę. I w sumie widzimy się, jak już trochę ogarnę. Do, dobra. Słuchajcie, jedziemy sobie teraz tutaj. Tak zwanie. Orając to. Trochę oszukujemy, bo bronujemy takie, ale można, więc tak robimy. Nic, w niczym to nam nie przeszkadza teraz, więc w sumie... Aha, było cały czas włączone, nieważne. Także jedziemy, zrobimy sobie dotąd, co ja tamtym czymś zrobiłem. Także jedziemy. Trochę oszukujemy, ale mam jeszcze taki fajny mod, słuchajcie. Tutaj, że to, to brudzi trawą, a nie błotem albo czymś innym. I w sumie... Więc jedziemy sobie teraz. Dobra, widzimy się, jak już zrobię tak do, do Amazona. Dobra, słuchajcie, robimy już trochę. Już zrobiłem nawet dużo, ale nie będę robił dzisiaj całego pola. Na razie go spróbujemy skosić jak się da, bo będę miał tam plan coś zrobić. Nie będziemy robili tak jak e, trzeba w farmingu, że całe pole. Bo ja mam taki inny plan, fajny. Także mam nadzieję, że jeżeli dotrwałeś do tego momentu, zostaw lajka. Wtedy będę wiedział, że będzie się podobało. Każdy odcinek jest w, w sobotę, niedzielę.
No i przeważnie w piątki. Także słuchajcie, ten odcinek, odcinki z seriami będą troszeczkę w inne dni, ale mam nadzieję, że też będą wam się podobały. Także ja nie przedłużam tym gadaniem. Lecimy z tym brzonowaniem tak zwanym. I teraz tak. Nie będę ten. I pierwsza rzecz, jaką zrobimy, kupujemy sobie bizona. Także to już jest ostatnie do tego, co zrobiłem. Także widzimy się za chwilkę. I słuchajcie, na moim kanale do wygrania jest w Roblox C S G O skin. Można wygrać go za pomocą zostawienia lajka, jak tego jeszcze nie robisz, suba, dzwoneczek, napisz komentarz i to może właśnie ty wygrasz ten skin. On jest fajny, myślę, że ci się spodoba. Mogę jeszcze zaoferować ewentualnie Digla i A W P. Deagle jest taki różowaty, a A W P jest też czerwona. Jak będziesz miał na jakiś skin ochotę, to możesz się zgłosić. Jeżeli twój komentarz ogłoszę z serduszkiem, odpiszę ci, no to właśnie wiesz, że ten skin wygrasz, o ile masz Robloxa i możesz mi wpis- napisać, kiedy trade. Dobra, słuchajcie, już skończyłem w sumie ten pole, ile chciałem, słuchajcie. No i, i teraz tak, zmieniamy. Dobra, słuchajcie, dało mi się już e, ogarnąć jedną rzecz. Zamieniamy. No i się będziemy siali Amazonem, ale zaraz, zaraz. Nie mamy nic do zasiania, więc wchodzimy w sklep. Bierzemy sobie auta, czy to? Kupimy sobie traka chyba, czy nie? Nie wiem, jak sądzicie? Wpiszcie sobie w komentarzach, a ja wam będę odpowiadał na różne pytania z farminga. Dobra, słuchajcie. E, idziemy więc sobie kupić właśnie. E, zaraz wrócę. Dobra, słuchajcie. E, kupujemy sobie pierwszy lepszy track, który będzie waszym zdaniem lepszy. Ja chyba kupię jakiś taki, jakiś śmieszniawy, aczkolwiek jest dobry, więc kupujemy właśnie tego. Bez zbędnego przedłużenia. Ten będzie chyba najlepszy, zmienimy mu tylko kolor.
Kolor będzie, słuchajcie, taki, taki, o taki. Koła będą takie, a to zielone niech zostanie, także tutaj jak, o tutaj musimy dodać. Oj, takie jakieś fajne coś. Standard, nie. Standard. O, takie będą bardzo ładne, słuchajcie, więc kupujemy. No, także to już jest w naszym sklepie i zaraz się tam widzimy. Dobrze, słuchajcie. Ja już się tam tepam. O, byłem, okej. O kurczę, słuchajcie, tak wygląda nasz truck. Nie miałem jeszcze takiego. Ale fajnie się takim jeździ, słuchajcie. Mogę wam podać namiary na takiego, jak ktoś ma dziewiętnastkę. Może napisać na komentarzu i ci napiszę. Odpiszę ci, no i w sumie będziesz wiedział. I pierwsze trzy komentarze, nowe komentarze pod tym filmem wygrywają i możemy i możemy w sumie w sumie daję, daję ci serduszko. Także ja jeszcze poszukam dla nas odpowiedniej przyczepy. Dobra, słuchajcie, kupiłem już yy, naszą w sumie zachciałą yy, przyczepę. Teraz tylko podjeżdżamy, zapinamy. No i jedziemy. Ale zanim pojedziemy, nie, nie zostawimy jej tak. Musimy jeszcze kupić dla nas takie paczuszki zmodowane. Są one bardzo fajne. Kupujemy, kupujemy. Przecież takich trochę sporo kupmy, bo one się opłacają nawet po dziewięćdziesiąt. Takie jedna paczuszka zawsze się nam przyda, będziemy z nią jeździli. Także opłacalne, opłacalne. O, kupiliśmy nowe osprzętowanie, właśnie mi się, właśnie mi wyskoczyło, słuchajcie. Także weźmy następne i tak następne, także widzimy się, jak to załaduje. Słuchajcie, jeszcze kupujemy sobie sześćdziesiątkę, także kupujmy. Ten odcinek będzie jakiś piętnasto-dwudziestominutowy, także oglądajcie do końca, bo będzie to serią. Będzie super ten odcinek. Mam nadzieję, że się Ci spodoba. Kupujemy jeszcze nie pięćdziesiątkę piątkę. Kupujemy sobie jakąś, no nie wiem, no sześćdziesiątkę, słuchajcie, zwaną. Bez kabiny. To, to wtedy to bardzo oryginalna nasza sześćdziesiątka polska. Bez kabiny to chyba ta najbardziej polska, także przejdźmy. Ciekawe, co to zmienia.
Nie wiem, co to za bardzo zbyt, nie wiem, co to zbytnio zmienia, ale kupujemy to najdroższe. Dobra, słuchajcie. Mamy to już na pozycji. Kurde, to się rusza. Trochę się boję się, że zgubimy tę sześćdziesiątkę. A to mój now-, nowy nabytek. Się bardzo boję. Tego trzeba to tak. I trzeba to dobrze zrobić. Okej, trzyma się. Teraz się trzyma. Także my sobie jedziemy spokojnie. Z takim nowym nabytkiem. To nie żuk, no ale w sumie... Ojej, przepraszam się, zapatrzyłem. <laughs> To już by dawno był wypadek, ale jedziemy. Kurde, ta sześćdziesiątka to faktycznie jakaś taka ubolewana. U pana Janusza, no ale dalej się trzyma, więc jedziemy. To nie żuk, no ale wygląda trochę jak żuk. Steruje się tym jak żukiem troszeczkę. Chociaż to może troszkę szybciej jechać jak żuk. Także jedziemy. Wygląda jak polskie drogi. To w sumie nie polska mapa, no ale powiedzmy, że polskie. Sprawdzamy zbieżność. Jedziemy przepisowo. I chcemy tu jakichś zaraz mandatów niepotrzebnych, chociaż tu chyba nie ma mandatów, no ale słuchajcie. Jazda przepisowa przede wszystkim. To już jest niedaleko. Fajnie się tym jeździ. Tutaj mamy bak od paliwa. Bardzo fajny, bardzo fajne to jest. Także widzimy się już w bazie, czyli tak zwanej yy, farmy. Dobra, słuchajcie. Dojechałem do swojej prezydencji tak zwanej. Zaparkujemy sobie tym chyba tutaj. O tak, w tym miejscu myślę, że będzie idealnie. O, o tak, słuchajcie. Także dojechaliśmy. Także zaraz się widzimy. Dobra, słuchajcie. Także ja już to otworzyłem. Zjeżdżamy naszą sześćdziesiątką. Okej. Wjeżdżamy. Tutaj tak ładnie sobie zjedziemy. Teraz tak. Sześćdziesiątką można ładnie, fajnie kosić trawę. Także troszeczkę sobie skosimy, ale nie sądzę, że to koszenie <laughs> będzie całym tym nazwą odcinka. Chociaż słuchajcie, mam nadzieję, że się wam ten odcinek spodoba. O kurczę. To trochę za ciężkie na ten traktor.
Czekajcie. Trzeba podpiąć. No to sobie pokosimy. O. Dobra, słuchajcie, sześćdziesiątką koszenie trawy. Troszeczkę sobie tu skosimy. Tak tylko dojazd. O, jeszcze tutaj jest tak tylko, żeby sprawdzić. Ładnie zrobimy sobie, skosimy trochę trawy. Bo myślę, że koszenie trawy to nie, nie jest jakiś pomysł na życie w tej grze, no ale jak ktoś chce, to zalecane. siedem na godzinę, jedziemy w polu, kurde, urus, urusem tak zwanym. Bardzo fajnie. Kosimy trawę, zaraz zawracamy. No i to chyba będzie tytuł odcinka. Chociaż jeszcze nie wiem. Pozdrawiam Goza. Do niego też wbijajcie, będzie w opisie. Albo w, w tym. Tak z, w czymś innym niż w opisie, ale będzie, na pewno obiecuję. Także widzimy się, jak już tam do końca dojadę. Oj, słuchajcie, opony to do umycia będą. Nowe, kurde, osprzętowanie, a już do mycia będzie. O, słuchajcie, mamy tu polską rejestrację, jakby ktoś nie wiedział. Bardzo fajnie. Tutaj ładnie skoszone, kurde, naszą sześćdziesiątką. To pole będzie całe skoszone. Będzie drugi odcinek, jak będziecie też chcieli. Także, oj, oj, oj. Także wbijajcie. Mam nadzieję, że się wam ten odcinek spodoba. Także jeszcze sobie możecie jeszcze, jeżeli nie subskrybujecie, może, musi, możecie jeszcze to zrobić. Bardzo zachęcam do tego. Ta sześćdziesiątka to w ogóle jakaś zepsuta. Muszę ją podnosić. Dobra, i słuchajcie. W sumie robimy teraz tak zwane sieczkowanie tej trawy. To jest jeszcze bardzo ważny etap na jakieś inne rzeczy. Tę trawę trzeba po prostu tak porozwalać. To się szybko zrobi, bo to tego nie trzeba jakoś zbytnio długo robić.
Także to przelecimy. Pyk, pyk. Będzie zrobione. Kurczę, tu, tu się ciężko trochę skręca, ale dobra. Jedziemy i robimy. Tutaj ładnie troszkę szybciej przejedziemy. Pięknie. Trawa, pole będzie przygotowane. Będziemy siali, ale to będzie w drugim odcinku, się tym zajmiemy. A w trzecim będziemy to zbierać, aż nazbieramy na jakiegoś John Deere'a, bo fajnie by było pozbierać na jakiegoś fajnego John Deere'a. No bo fajnie. John Deere to do, dobra firma, ale nasze Urusy też są fajne. Dobra, słuchajcie. Zobaczyłem, że dużo ludzi nie ma konta. Co z wami jest? Musicie sobie założyć. To jest bardzo dobra opcja, słuchajcie. Założenie konta to podstawa. Jeśli tego jeszcze nie robisz, załóż to konto, bo się opłaca. Dobra, słuchajcie, sześćdziesiątkę sobie odpuścimy. Fendt jest szybszy i w ogóle lepszy. Z sześćdziesiątką no to też będziemy robili, ale jest troszkę słabszy, no nie powiem, że nie. Szkoda mi trochę to powiedzieć. Dobra, słuchajcie, robimy sobie teraz takie zgarnianie tej trawy w jedno miejsce. To jest już ostatni tryb tej koszenia tej trawy, bo to w sumie jeszcze najważniejszy ten tryb jest skoszenie tej trawy. Dobra, tego nie trzeba. Robimy. Tamto to się zbierze. Jedziemy teraz. Kurde. Ładnie. Fendtem to to szybko idzie nam. Jeszcze tutaj. Tak tylko, żeby to nie, nie, nie było na całej tej rozwalone. No i słuchajcie. No i co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że się spodobało. Będzie tego więcej, jak będziecie chcieli. Będzie to Ursus.